Kurwa. Uważaj! Racja, racja wojskowa ci lata. <laughs> No kurwa. Jak się, jak się zabawiają poważni mężczyźni. Zamiast kurwa siedzieć przed telewizorem. Najpierw było tratowanie motoszybowcem brzozy naładowanej trotylem, a teraz się jeździ hitlerowskim czołgiem. I to po polskiej ziemi. Zawracaj po żubrówkę. Aha, zapytacie, gdzie Monika? A tam za dębami, które są na horyzoncie, jeździ na rolkach. I nie przyznaje się do nas.
Warwarz.
Jawohl, Herr General. Jawohl! Fire! Właściwie Feuer.
No szybko, to trochę.
To nie, słuchaj, nie szkodzi, on by się normalnie... No wiesz, to tak samo jak wszystkie modele latające, przecież... Przecież po przeliczeniu ja ile Sky King zapierdala.
Tak, tylko że tamto ma uzasadnienie, bo on musi mieć siłę nośną.
Ale wiesz, yy...
A patrz, za zasięgiem już, widzisz?
O, baterie masz widocznie słabe.
Mam.
Wymień baterie, mam zapasowe. Zamknij ten plecak, bo żarcie pogubisz. Ty, komary latają, ale nie gryzą. I tak oto, proszę państwa, koń, kończy się najzimniejszy od trzydziestu lat maj yy, w naszym kraju. Jest trzydziestego maja dwa tysiące dziewiętnastego. Jacek jeździ hitlerowskim czołgiem, a ja latam chińskim motoszybowcem.
Czyli generalnie zajmujemy się tym, czym powinni się zajmować porządni faceci.
Eee,
Nasze żony są bezpieczne. Jedna na rolkach, druga w domu.
Hans musi się napić.
Ja, ja, gut. Natürlich. Ich muss trinken.
Eine, eine Foto machen, bitte.
Ja, gut.
Foto, nein, kein Film. Foto.